Kiedy cierpisz na chroniczny brak mamony, a życie komplikujesz sobie w nie do końca przemyślany na zimno sposób, chwytasz się brzytwy. Jeśli jesteś przy okazji wystarczająco cwany, łapiesz za rękojeść. Ostrze pozwalasz trzymać frajerowi, choć ten do końca będzie przekonany, że rozdaje karty. Muszę wyrwać się z tego parszywego miasta, porzucić egzystencjalny syf i syfiaste towarzystwo. Zadbać, by zbyt wcześnie nie odkopano zwłok mojej ślubnej, której niegdyś powabna powłoka odżywia teraz kolonię kolorowych bratków przy domowym ogródku. Puściła się suka i zaciążyła. Próbowała mi wmówić, że bachor jest mój. Ale ja nie miałem złudzeń, kto go spłodził. Ponoć wszystkie dzieci zaraz po urodzeniu mają twarze swoich ojców. Takie prawo natury. Swojego nie zabijesz. Jednak bez 12 kafli nie ruszę się z miejsca. Tyle mi trzeba. Na nowe papiery i nowy adres w jakiejś zapomnianej przez Boga dziurze, gdzie nawet diabeł bałby się pokazać. Dużo nad tym myślałem i w końcu wpadłem na sensowny pomysł.
Pytam kalafiora, czego się właściwie boi. Przecież układ jest prosty. Pożycza mi 2 kafle do soboty. Oddaje 3. Patrzy na mnie z prawdziwie chrystusową udręką wymalowaną na pokiereszowanej życiem facjacie. Ten podły brzydal jest niestety jedynym dostępnym w okolicy źródłem szybkiej kasy. Bez zadawania pytań, bez zbędnego pieprzenia. Interesuje go jedno. A co, jeśli nie oddam? Wymyślam mu od sadystycznych bydlaków i dodaję. Tradycyjnie. Rzepka. Nie mam złudzeń, że drań będzie wręcz marzył, bym nie uregulował zaległości na czas. Trudno wyczuć, czym intensywniej się podnieca. Strzelaniem ludziom w kolana, czy dreszczykiem emocji związanym z kuriozalnymi zasadami lichwy. Ale wiem, co rajcuje go najbardziej. Koleś uwielbia hazardowe szarady. Zdecydowanie bardziej niż poniewieranie nieszczęsnych dłużników. Wiem o czymś jeszcze. Bezwzględność to jego wizytówka. Nienawiść do dzieci drugie imię. Korzystam więc z okazji i podbijam stawkę. Patologiczny gracz, raz złapany w tryby nałogu, zawsze da się urobić wizją wyższej wygranej. Jako zastaw proponuję rzepki kolanowe mojego 3-miesięcznego syna. Zastrzegam jednak, że jeśli spudłuje, dług idzie w zapomnienie. I żeby dorzucił dychę do puli. Wszak ryzykuje kalectwem własnego potomka. Tego się nie spodziewał. Jego twarz robi się wręcz przystojna, gdy ubiera ją w uśmiech bezgranicznego szczęścia, oczy płoną.
Kalafior po prostu to lubi. Uwielbia sprawiać ludziom ból, nawet jeśli nie jest w stanie odzyskać pożyczonych na lichwiarski procent pieniędzy. Zazwyczaj jednak wygrywa podwójnie. Maltretowany tygodniami dłużnik w końcu zdobywa kasę, a kalafior nie dość, że ma okazję, by dać upust sadystycznym żądzom, bogaci się w zastraszającym tempie. W kwestiach spornych nie negocjuje. Przypadki beznadziejne załatwia od ręki. Pyta mnie, czy dobrze zrozumiał. Sobota, ta za 3 dni, jego gnat, jego pestki wali z dowolnej odległości. Potwierdzam zimno i pewnie. Tak, ta sobota, twoja broń i amunicja. Dodaję, że jak ma problem z celnością, to może strzelać choćby i z przyłożenia. Mam go. Sądząc po wyrazie twarzy, złapał przynętę. Haczyk poczuje później. Dzień wypłaty to dzień niewątpliwie przyjemny. Jeśli dorzucić do puli odrobinę zemsty, staje się wręcz niebiański. Mało dyskretny łomot do frontowych drzwi sprawia, że zalewa mnie fala rozkosznego ciepła. Kalafior jest pewny siebie, jak zawsze. Cedzi słowa z należytą cwanym twardzielą flegmą. Wysłuchuje spokojnie, że jest sobota, samo południe, a ja wiszę mu 3 kafle albo rzepki kolanowe dzieciaka. Oraz tradycyjne żadnych sztuczek. Umowa to umowa.
Grobowym głosem oznajmiam, że nie mam kasy, wskazuję kojec i mówię, żeby się obsłużył. Dopytuję, czy ma dla mnie umówioną dychę. Umowa to umowa. Wszyscy przecież wiedzą, że zawsze dotrzymuję słowa. Kiedy pochyla się nad kojcem, pytam go, czy wie, że wszystkie dzieci zaraz po urodzeniu mają twarze swoich ojców. Po jego zesztywniałej sylwetce wnioskuję, że dostrzega szkaradne podobieństwo. Mam głęboko w zadku, czy zdecyduje się na strzał. Ale żeby nie miał złudzeń, że przegrał na całej linii, spieszę z informacją. Dzieci rodzą się bez rzepek kolanowych. Wykształcają je dopiero około drugiego roku życia. I choćby walił z przyłożenia pestkami na słonie, w rzepkę nie trafi. Zawijam kasę i zmywam się niespiesznie. Najwyższy czas raz na zawsze opuścić to wredne miasto.
You wanna take it all from me, but what if it is my turn? You can trick me as you please, though you won't pull my leg again. No, no. This time I'm biting back. I've seen through all your lies. Go to hell with your deals. I owe you jack shit. So I'm happy to pay my debt.
To change the world, you'll need to kill my whole generation. But look, we are religion, and you're not such big deal at all.